Cześć, tu Filip. Y, Witajcie już w kolejnym odcinku F C C F Gaming Solo. Yy, nagrywałem odcinek, jak budowałem swój domek na drzewie, ale coś blokowało mi, nie mogłem go wstawić i nie wiem dlaczego, więc teraz nagram nowy, bo tamten już usunąłem, bo myślałem, że jest zły, ale to chyba jakieś błędy, ale nie wiem. Także chcę wam pokazać tylko w tym odcinku domek. No to tutaj taka platforma niższa jest. Nie wiem, postawiłem sobie taka, będzie na razie mini kuchnia. Yy, tam na koniec pójdziemy. Tutaj mam zejście po prostu. Mm, mm, mm. Tutaj taki magazyn na razie, prowizoryczny. Mm, No, to teraz idziemy na górę. Za pierwszym razem się uda, to będzie dobrze. I opa, wszedłem za pierwszym razem. Czekajcie. O, tu będzie mój pokój. Jak to zarośnie, to będzie lepiej wyglądało, tak fajniej. No i będę miał tu jakieś skrzynki. Yy. No i może lepsze łóżko jakieś zrobię potem, bo na razie to mi się nie chce. Lampkę tu będę miał gdzieś. No, także na razie tylko zbudowałem sobie domek. Trochę pójdę, wstawię screena, jak to z daleka wygląda. Może w intro takim. Także w tym odcinku to chyba wszystko, co chciałem wam pokazać. E, a, o, fajnie, nie umarłem. To wszystko, co chciałem wam pokazać. Żegnam się z wami, do usłyszenia. Subskrybujcie mag- żółty magiczny guziczek. Na razie.